Witajcie w kolejnym odcinku. Chciałem Wam zaprezentować tym razem mikrofon przewodowy stereofoniczny. To jest pojemnościowy marki Philips i to jest model SBC ME570. Mikrofon ten charakteryzuje się bardzo dobrą czułością, no i dość niskimi szumami. Praktycznie w filmie, przy montażu i potem przy już obróbce nie słychać tych szumów, więc myślę, że jest naprawdę całkiem niezły jak za tą cenę. To jest mikrofon elektretowy zasilany baterią AA 1,5 V, czyli zwykłym paluszkiem. Charakterystyka tego mikrofonu to jest kardioidalna, pasmo przenoszenia od 50 do 18 tysięcy Hz, impedancja 600 ohmów i odstęp sygnał szum to 45 dB plus minus 3 dB. Jest na złączu, na wtyczce 3,5 w mini jacku z przejściówką 6,3 mm na jack i kabel jest długi 3-metrowy, kabel 3-metrowy. W komplecie z mikrofonem otrzymujemy razem osłonę przeciwwiatrową, tą gąbkową, którą teraz obecnie mam założoną. Dodatkowo jeszcze taką stopkę, żeby sobie wsunąć do aparatu, lustrzanki lub do kamery. No i stopkę, którą wsadzamy w taki większy statyw, żeby postawić sobie ewentualnie na biurku. Ten mikrofon będę stosował, no chciałbym stosować do jakichś wywiadów, reportaży, no głównie do pracy w terenie. Dlatego teraz robię ten test w terenie, no i myślę, że mnie całkiem dobrze słychać. No wiadomo, że ten mikrofon, jak to do wywiadów, to się podstawia zawsze ludziom pod buzię, no bo zobaczcie, odsunę troszeczkę dalej, no i no już nie jest tak, no nie ściąga, nie jest tak bardzo czuły, no. Ale z racji tego, no, że nie kosztuje wiele, gdyż dałem z 50 zł za niego, no używany, ale w super stanie, no to jest całkiem dobry zakup, myślę, no. No co tu więcej chcieć, no na początek na pewno mi wystarczy. Tutaj właśnie widzimy ten przycisk do włączenia on-off. No i możemy odkręcić i wyjąć, wymienić baterię, co zobaczycie na innym filmiku. Tak wygląda w całej okazałości ten mikrofon. Jest lekki, to jest wykonane z jakiegoś stopu, nie wiem, aluminium czy no nie wiem, ciężko mi powiedzieć. No ale do tego mikrofonu już z racji tego, że jest długi, można jeszcze sobie zamówić tą kostkę i ewentualnie jakieś logo na tej kostce, no z jakiegoś kanału YouTube'owego czy coś w tym stylu. No co, no <laughs> ja jestem chyba zadowolony i ktoś, kto będzie chciał niedużym nakładem finansowym kupić taki mikrofon, to polecam tego Philipsa. No to tyle, na razie zapraszam do moich kolejnych odcinków. Pozdro! Trzymajcie się!
Ma mikrofon.